Po bursztyn do barbarzyńców, czyli co nam dali Rzymianie. Pomysł był właściwie prosty. Odnaleźć bursztyn dla współczesnych Polek. W starożytności ludzie ryzykowali życie, by zdobyć elektron, jak nazywają ten kamień Grecy. Pliniusz Starszy pisze w swojej Naturalis Historia, że bursztynowa figurka była warta więcej niż rosły niewolnik. Bursztyn zdobił kobiety, mężczyzn, był stosowany w wystroju wnętrz, broni, używano go nawet do zdobienia sieci, którym walczyli gladiatorzy. Człowiek epoki brązu i żelaza umieszczał bursztynowe amulety i wisiory w grobach najważniejszych członków swojej społeczności. Z bursztynem wiązały się niezliczone wierzenia i legendy, jak ta o synu Zeusa, Faetonie, który zabrał ognisty rydwan ojcu i ruszył w kierunku słońca. A że podfrunął zbyt blisko, nie znał lekcji o Ikarze biedak, rydwan się spalił i Faeton zginął. Jego zrozpaczone siostry płakały złotymi łzami, kołysząc się w smutku, aż Zeus zamienił je w topole. Ich łzy to żywica tych drzew, którą ziemia zostawiła światu. Legenda wyraża w pewnym stopniu również frustrację badaczy, którzy do dziś nie potrafią stwierdzić, z jakich drzew płynęła żywica, która dała nam tak zwany bursztyn bałtycki. Takich tajemnic jest więcej, choćby pytanie o wiek bursztynu. Potrafimy już ocenić wiek złóż, w których go znajdujemy, między 40 a 220 milionów lat, w zależności od miejsca. Ale wiek samej żywicy trudno oszacować ponad wszelką wątpliwość, a opinie różnią się, bagatela, paroma milionami lat.